Hej wszystkim!
Z tej strony Dreamsers.
Dzisiaj nie będzie aktualizacji, ponieważ nie da się zalogować.
Ale chciałyśmy skorzystać z okazji, że jesteśmy we dwie, e, dlatego inny odcinek z głosem coś całkiem nowego, czyli...
Kod. I w sumie nie nowego, bo robiliśmy coś podobnego na walentynki.
Tak, ale jest nowy kod, e, S S O to dodało. E, nie umiemy go wymówić, dlatego macie go na ekranie. E, jest on na sto pięćdziesiąt star coins. E, wpisujcie szybko, bo może być taka sytuacja, że za tydzień, dwa lub trzy on już zniknie i będzie nie do użytku, więc nie zapomnijcie, wpisujcie, a dostaniecie star coinsy.
Tak. I to wszystko w sumie na dziś.
Okej, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia z naszego kanału i to w sumie wszystko.
Tak, to już jest wszystko. To pa pa!
Dobra, to pa pa!
Hej wszystkim! O co ci chodzi?
No bo kości z pulpitu zniknął!
No bo zepsułam.
Nie zepsułam, to wcale nie moja wina.
No. Ej, dobra, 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 to jeszcze raz.
Dobra.
Hej wszystkim!
Z tej strony Dreamsers.
<laughs> Ej, nagrywamy to chyba dwudziesty raz.
Dobra, zatrzymaj to, zatrzymaj.